Hej, cześć, siemanko, jestem RafiX YT, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie z Intersection Controller. W dzisiejszym filmie pokażę, jak zbudować całkiem fajne, myślę, bloki. I myślę, że będą się podobały i że ktoś z nich skorzysta. Oto pierwszy budynek, oto pierwszy. Mamy tutaj dwa dziesięciopiętrowe budynki oraz 6 takich, które robią za okno. Po środku mamy, nie wiem, coś takiego. To też ma 10 pięter i tutaj ma ściany zielone. Można to oczywiście w różnych kolorach zrobić. Tutaj mamy bloki, no takie zwykłe, no. Co tu można powiedzieć? 9 pięter to ma. I tutaj jest taki kolor, ma włączone szczegóły oczywiście, tutaj nie ma. No i niebieski kolor i tak dalej. Tu mamy coś takiego, ale z oknami. Nie wiem, jak u innych ludzi, ale u mnie, jak się bierze emotki, w tym wypadku mam flagi Polski, to no, to robią się takie kwadraciki. Nie wiem, jak u innych to jest, ale u mnie tak jest, no i działa. Skorzystałem z tego już kiedyś. Tutaj mamy budynek, też blok, ale z takimi wzorkami, jak tutaj mamy na przykład. Często są takie rzeczy na blokach i z takiego czegoś również można skorzystać. Oczywiście są tutaj też okna. Bloki można stawiać też w ten sposób. Krzywo. No wtedy można, no to znaczy tak pod kątem. Wtedy można robić całkiem, myślę, fajne blokowiska. No, te bloki są bardzo proste, to naprawdę nie ma nic skomplikowanego. Tutaj jest coś takiego, tutaj jest coś takiego, tutaj jest coś takiego. No i więcej, w zasadzie inne bloki, no to w zasadzie są jeszcze prostsze. No bo tam nie trzeba jakoś za bardzo się... Nie trzeba za bardzo umieć budować, żeby po prostu je zrobić. No. Także w tym krótkim filmie to już będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. No i trzymajcie się. Cześć.